Cześć, witam wszystkich, z tej strony jak zwykle Quantum i w dzisiejszym odcinku The News Battlefield trzy Armored Kill. Ten dodatek dzisiaj ma swoją premierę, czyli czwartego września dla wszystkich posiadaczy PlayStation trzy. Em, Inne osoby, które będą chciały sobie pograć w Armored Kill, będą musiały poczekać jeszcze tydzień na jedenastego września. Tylko te dwie daty premiery dotyczą tylko osób, które na wszystkich platformach posiadają Battlefield trzy Premium. Wszystkie inne osoby, które nie posiadają Battlefielda trzy Premium, będą musiały poczekać jeszcze dłużej, aż minie ten dwutygodniowy ekskluzywny czas dla posiadaczy Battlefielda trzy Premium. Czyli wszyscy, którzy nie mają, em, Battlefielda trzy Premium, na P S trzy te osoby będą mogły kupić ten dodatek już dziewiętnastego września, a wszyscy, którzy posiadają Xboxa albo P C ta bez konta premium w Battlefieldzie trójce będą mogli kupić ten dodatek już dwudziestego piątego września. Także jeszcze trochę czasu trzeba poczekać, szczególnie jeśli nie posiadacie Battlefielda trzy Premium. Także szybkie tutaj podsumowanie tych wszystkich dat premiery. Na PlayStation już możecie sobie pograć, jeśli posiadacie Battlefield trzy Premium. Na P C musicie poczekać jeszcze tydzień, jeśli posiadacie Battlefielda trzy Premium. No a reszta osób będą mog-, mus-, te osoby będą musiały po prostu dłużej poczekać, aż miną te ekskluzywne dwa tygodnie dla posiadaczy Battlefielda trzy Premium. W każdym bądź razie, z tego co widziałem po trailerach, e, i po tym co widziałem po tych ekskluzywnych, w cudzysłowie, materiałach na Battlelogu dla posiadaczy Battlefielda trzy Premium, e, ten dodatek zapowiada się naprawdę bardzo ciekawie. To coś, czego trochę Battlefieldowi trójce brakowało, takiej walki pojazdami na naprawdę ogromną e, skalę. Te mapy tutaj są naprawdę bardzo duże i tutaj będą mogli się popisać jak i piloci, e, odrzutowców, jak i kierowcy czołgów, czy nawet myślę kierowcy zwykłych jeepów, którymi będzie można się łatwo pomiędzy tymi czołgami w miarę, e, przekradać do różnych punktów, ponieważ zwykle te czołgi prawdopodobnie będą zajęte po prostu walką między sobą, a my będziemy mogli gdzieś pojechać, e, i ta, jakiś tam punkt przejąć. Także to wygląda całkiem ciekawe, ciekawie. Poza tym, e, co mi się jeszcze bardzo podoba, to że na każdej mapie będzie dostępny tak zwany, em, A C sto trzydzieści. Jest to samolot, który ma, e, bodajże trzy różne działa. Jest to praktycznie latająca forteca. Ją możecie znać sobie z Call of Duty. Tam był, mm, to, ten samolot był jako killstreak, e, też był w jakiejś misji i naprawdę no, można było po tej misji zobaczyć, że to jest po prostu latająca forteca. I tą latającą fortecę będziemy mogli bodajże przejąć, przejąć w ten sposób, że będzie jeden specjalny punkt, po którego przejęciu będziemy mieli zagwarantowane używanie A C sto trzydzieści i akurat ten samolot oczywiście nie będzie bezbronny, on będzie wypuszczał, e, flary, jeżeli będą go chciały zniszczyć jety, ale właśnie jeżeli tylko przeciwna drużyna skupi swoje działania wystarczająco dobrze, to ten samolot będzie można zniszczyć i na pewno myślę, że to A C sto trzydzieści będzie tutaj, em, czasami przeważało o przegranej lub wygranej na tych mapach w Armored Kill. No i właśnie to mi się tutaj podoba, że będziemy mieli właśnie w końcu jakieś duże nowe mapy, na których wszyscy będą mogli się popisać, a nie tak jak w przypadku Close Quarters, gdzie no, krótko mówiąc, trochę czuć tym, że twórcy chcieli ściągnąć lu- ludzi, którzy grają w Call of Duty właśnie do Battlefielda przez ten dodatek Close Quarters. To właśnie na taki dodatek dokładnie czekałem teraz, aby sobie w niego pograć w Battlefieldzie trójce. Także podsumowanie, mnóstwo pojazdów, bardzo duże tereny do walki i to chyba tyle, co gwarantuje nam cały ten dodatek Armored Kill. Mnóstwo nowych pojazdów, będą niszczyciele czołgów, będą nowe samoloty, między innymi A C sto trzydzieści, tylko A C sto trzydzieści nie będziemy mogli kierować, on będzie latał jakąś tam stałą ścieżką, za to będziemy mogli z tego A C sto trzydzieści strzelać. Dużo punktów na tych mapach, od razu widać, że no nie jest tak, że mamy, nie wiem, cztery punkty na jednej mapie, jest ich tutaj około pięciu, sześciu, może nawet siedmiu. Nie, nie jestem w stanie się teraz dokładnie doliczyć, bo strasznie szybko mijają te wszystkie tutaj urywki. W każdym bądź razie myślę, że po tym, co widziałem po gameplayach na Battlelogu, w filmach z Battlefield trzy Premium i po tym, co możemy zobaczyć po trailerach, jest to naprawdę ciekawy dodatek, w którym będziemy mieli okazję powalczyć niesamowitymi maszynami, jak i też czasami trochę się popisać piechotą, niszcząc te czołgi i tak dalej, i tak dalej. Także myślę, że Battlefield trzy Armored Kill jest warty zakupu, nawet jeśli nie posiadacie Battlefielda trzy Premium. Ja tymczasem już się z wami żegnam i do zobaczenia w przyszłym odcinku The News z jakiejś innej oczywiście gry i w innych filmach na moim kanale. Na razie, trzymajcie się, cześć.